Cześć, z tej strony Jędruś. W tym filmie opowiem Wam o różnych typach lamp L E D, jakie możemy znaleźć na rynku, wyjaśnię, jakie dają możliwości, kiedy którą wybrać oraz czym się kierować przy ich wyborze. Aby nie być gołosłownym, praktyczne zastosowanie lamp pokażę Wam w kolejnym filmie. A może interesowałaby Was cała seria filmów o świetle w filmie i fotografii? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, a już teraz możecie dać łapkę w górę, aby algorytm był łaskawszy dla moich treści. Zacznijmy od wyjaśnienia parametrów technicznych, z którymi będziemy mieć do czynienia przy wyborze lamp. Będzie to prawdopodobnie mniej fascynująca. No dobra, większość filmowców ma nerdowskie zapędy, więc cyferki tabelki nie powinny być Wam straszne. Na pierwszy ogień weźmy sobie legendarną moc wyrażaną w watach. Jej wartość dumnie uzupełnia nazwę większości produktów na rynku. Czy jednak faktycznie ona nam coś mówi? I tak i nie. Moc lampy określa maksymalną ilość energii zużywanej przez lampę oraz jej słowo klucz potencjalną jasność. Dzięki tej wartości możemy ogólnie skategoryzować, jak ona świeci. W zakresie pięć do czterdziestu watów znajdują się lampy raczej słabe. sześćdziesiąt do stu pięćdziesięciu watów mocniejsze, od stu pięćdziesięciu do sześciuset bardzo mocne, a od sześciuset w górę te zajebiście mocne. Gdzie aktualny szczyt to dwa tysiące czterysta watów i te lampy znajdziemy już raczej tylko na dużych planach filmowych, głównie ze względu na ich cenę oraz gabaryty. Informacja o mocy lampy ma jeszcze jedno zastosowanie. Na planach, gdzie korzystamy z kilku lamp jednocześnie, możemy oszacować, jaką moc pobiera nam cały zestaw. Dlaczego jest to ważne? W sytuacji, gdy pracujemy na wątpliwej jakości instalacji elektrycznej, możemy oszacować, przy ilu lampach ta instalacja lub korki wypierdzielą nam w powietrze. A korzystając z zasilania mobilnego, takiego jak agregat lub bank energii, możemy dopasować moc lamp do mocy wyjściowej urządzenia. Mówiąc o mocy, wspomnę jeszcze o jej regulacji. Większość lamp posiada regulację od zera do stu procent. Uwagę należy zwrócić jednak na skok mocy. U niektórych producentów może być to pięć watów, a w topowych modelach jedynie jedna dziesiąta procenta. Im mniejszy skok, tym precyzyjniej możemy kontrolować jasność lampy. Prawdopodobnie większość z Was i tak będzie kierować się mocą przy wyborze źródła światła. Jest ona po prostu do tego celu najwygodniejsza. Nie sposób jednak w tym miejscu nie wspomnieć o faktycznej jasności emitowanego światła wyrażonej w luksach przy danej odległości, najczęściej jednego metra. Przy dwóch lampach o jednakowej mocy wyższa wartość jasności świadczy o większej efektywności przetwornika. Jednak, żeby nie było za łatwo, w przypadku tego parametru producenci lubią go lekko ubarwić, aby lepiej wyglądał w tabelkach. Na przykład podając jasność w mniejszej odległości lub z założonym reflektorem. Dzięki takiemu zabiegowi wartość ta może być nawet kilkukrotnie wyższa. Przygotowałem dla Was małą prezentację porównującą jasność świecenia lamp o różnej mocy. Nie są to laboratoryjne warunki testowe, jednak dadzą Wam pewien ogląd sytuacji. Ustawienia kamery pozostaną bez zmian, zmieniam jedynie źródło światła, które będą około metra od modela.
Koniec tego zanudzania. Skoro ustaliliśmy, że i tak raczej będziecie korzystać z mocy przy wyborze lamp, przejdźmy do kolejnego parametru, którym jest temperatura barwowa. Określona jest ona w specyfikacjach jako C C T, C C T. Światło dzienne może się charakteryzować różną temperaturą wyrażoną w kelwinach. Mówiąc prościej, czy światło to jest bardziej ciepłe, czy raczej zimne, wpadające w niebieskie tony. Jak już wspomniałem, temperatura barwowa wyrażona jest w kelwinach i jest to zakres od dwa tysiące pięćset do około sześć tysięcy pięćset kelwinów. Niższa wartość oznacza odcienie ciepłe zbliżone do światła żarowego. W okolicy czterech tysięcy kelwinów znajdziemy neutralne światło białe, a przy wartościach powyżej pięć tysięcy pięćset to już wieje chłodem. Dlaczego jest to takie ważne? Lampy L E D możemy podzielić jak zwierzęta na stałocieplne i zmiennocieplne. Lampy o stałej temperaturze barwowej najczęściej świecą na pięć tysięcy sześćset kelwinów i tutaj taki tip, oznaczone są literką D. Lampy o zmiennej temperaturze barwowej, zwane jako bicolor, mają możliwość zmiany tego parametru. Jeśli mamy taką możliwość, zdecydowanie sugeruję wybór takich lamp. Dlaczego to takie ważne? Dzięki temu mamy większą kontrolę nad światłem. Możemy kontrolować klimat kadru, naśladować inne źródła światła, uzyskać separację barwną obiektu oraz, co najważniejsze, dopasować się do warunków panujących w miejscu nagrań, jeśli nie mamy kontroli nad otoczeniem. Mówiąc o świetle C C T, wypada jeszcze wspomnieć o parametrze C R I. W skrócie jest to parametr, który mówi nam, jak wiernie światło oddaje kolory. Na tym etapie w zupełności wystarczy Wam ta informacja, że nie ryzykujemy zakupu lamp o C R I poniżej wartości dziewięćdziesięciu, a najlepiej celować w te, gdzie producent deklaruje C R I o wartości dziewięćdziesiąt pięć lub wyższej. Dobrym pomysłem jest również budowanie swojego setu na produktach z jednej firmy. Często i gęsto ta sama wartość w kelwinach może się różnić w zależności od producenta i to nie tylko cieplej, zimniej, ale również barwa może odbiegać w tony zieleni lub magenty. Pokażę Wam teraz trzy lampy od trzech różnych producentów i jak bardzo różni się ich pięć tysięcy sześćset kelwinów. Teraz mówi Andrzej z przyszłości. Metoda badawcza zastosowana tutaj została zaprojektowana na Uniwersytecie Chłopskiego Rozumu. Wydaje mi się, że jest to najbardziej sensowna i wiarygodna ocena mocy lamp. Jeśli się mylę, niech ktoś bardziej doświadczony mnie tutaj poprawi. Jak widzicie, wszystkie lampy odrobinę różnią się od siebie barwą, jaką świecą na pięć tysięcy sześćset kelwinów, ale również możecie zaobserwować, jak bardzo różni się ich moc. W tym przypadku możemy zaobserwować, że Patona trzysta jest tylko odrobinę słabsza od Aputure sześćset.
Myślę, że to może być kwestia reflektora, nie wiem, tak jak mówię, ciężko mi to ocenić. A Fomei trzysta jest o wiele słabsza od obu lamp. Jeśli coś z tej części jest dla Ciebie niejasne lub uważasz, że któryś punkt wymaga rozwinięcia, śmiało napisz w komentarzu. Również w tym momencie będę bardzo Ci wdzięczny za łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli doceniasz moją pracę włożoną w tworzenie filmów. Przed nami ostatnie trzy techniczne punkty, zanim przejdziemy do mięsa. Mamy już lampy ze światłem naturalnym, więc teraz przejdźmy do kolorków. Kiedyś światło było albo białe, albo żółtawe. Dzisiaj możesz sobie zrobić dyskotekę w pokoju, a to wszystko dzięki diodom R G B. Jest to skrót od Red, Green, Blue. Z połączenia tych kolorów możemy uzyskać tysiące, a nawet miliony różnych barw i ich odcieni. Dawniej do uzyskania różnych kolorów spoza palety C C T korzystało się z kolorowych folii nakładanych na zwykłe lampy. Generowało to masę dodatkowej pracy oraz konieczność wożenia pudła tych folii. Dziś, gdy mamy lampę L E D R G B, wystarczy zmienić jej ustawienie i gotowe. W obecnych produkcjach, aby przyciągnąć uwagę widza, obraz, który rejestrujemy, musi być barwny, czasem nienaturalnie cukierkowy, dlatego warto mieć coś kolorowego w swoim zestawie. Mówimy o świetle efektowym, więc czas na efekty świetlne. Nie jest to jakoś bardzo mocno wykorzystywany tryb pracy lamp, jednak gdy już jest potrzebny, to jest on bardzo potrzebny. Mowa tu o funkcji, w której lampy symulują różne warunki świetlne znane nam z otoczenia, przez zaprogramowaną zmianę mocy i lub barwy w czasie. Tu zamiast memlać lepiej zaprezentuję kilka z nich. Burza. Widzimy tu nieregularne, krótkie mrugnięcia światła białego, które przypominają burzę z piorunami. Jeśli nagrywamy thriller lub horror, jest ono niezastąpione. Ogólnie mówiąc, pojazdy uprzywilejowane. Gdy włączymy ten efekt, od razu nasuwa nam się na usta: na glebę złoczyńco, nogi szeroko i nie waż się ruszyć, bo będę bardzo zły. A teraz mój ulubiony, świeca czy tam ognisko. Chcąc nagrać romantyczną scenę przy kominku lub dramatyczną walkę o życie w lesie przy ognisku, możemy mieć ogień bez dymu. Dym lepiej sobie jest dorobić osobno. Prościej, fajniej. Zazwyczaj tych efektów jest bardzo wiele i mają one przede wszystkim regulowaną moc oraz szybkość zmian. Ostatnie, na co warto zwrócić uwagę, to sterowanie. Wszystkie lampy posiadają na swoim korpusie lub zapleczu moduł, za pomocą którego można nimi sterować. Ważne jest, aby był on czytelny i intuicyjny w obsłudze. Należy pamiętać o tym, że często lampy na planie są gdzieś schowane. Czasem znajdują się na dużej wysokości, przez co nie ma do nich bezpośredniego dostępu. Zależy nam zazwyczaj na tym, aby mieć możliwość sterowania ich parametrami, patrząc w monitor aparatu czy kamery, które mogą znajdować się daleko od źródła światła. Z pomocą wtedy przychodzi nam zdalne sterowanie bezprzewodowe. Zwróćmy uwagę, czy lampa posiada do zestawu dołączony pilot, a może nawet ma możliwość sterowania z aplikacji na smartfonie. Pozwoli nam to zaoszczędzić chodzenia, Poruszania statywami, wspinania się na wysokości, mając możliwość sterowania bezprzewodowego, po prostu zaoszczędzimy mnóstwo czasu i energii. Koniec. Ten techniczny wstęp był bardzo długi, choć i tak jeszcze nie powiedziałem o wszystkim. Były to jednak kluczowe parametry, na które trzeba zwrócić uwagę, wybierając sprzęt, aby później nie żałować podjętej decyzji. Amen. Wspomnę jeszcze, że dzisiejszy film powstał przy współpracy ze firmą Patona, od której dostałem do testu większość prezentowanych tutaj sprzętów. Propozycja wyszła jednak tutaj z mojej strony, ponieważ uważam, że Patona produkuje świetny sprzęt w bardzo przystępnej cenie i od dłuższego czasu sam pracuję na ich lampach oraz akumulatorach. Dobra, w czapce wyglądam jak debil. Pierwszą kategorią są panele L E D. Mogą występować w różnych rozmiarach oraz kształtach. Popularnymi lampami tego typu są małe lampki o mocy od pięciu do około czterdziestu watów. Stosuje się je raczej jako światło wypełniające, kiedy chcemy rozbić cienie na temacie kadru. Znajdą również zastosowanie jako światło konturowe do zarysowywania krawędzi naszego bohatera. Najczęściej jednak wykorzystywane są jako światło efektowe. Możemy za ich pomocą doświetlić na przykład tło lub nadać mu kolor. Idealnie sprawdzą się do punktowego i precyzyjnego oświetlania kadru. W związku z niewielkim rozmiarem wygodnie można je umieścić w niewielkich przestrzeniach lub podwiesić. Dzięki małej wadze do tego celu wystarczy zazwyczaj gafer. Tłumaczę i objaśniam, bo to się też niektórym może przydać. Gafer to taka taśma klejąca znana w U S A pod nazwą również duct tape. Cechuje się tym, że jest bardzo wytrzymała, mocno klei, a dzięki swojej hybrydowej konstrukcji mm, posiada takie sznureczki w środku. Bardzo łatwo ją urwać. A skąd w ogóle nazwa gafer? W międzynarodowej nomenklaturze mianem gafra, gafera określa się osobę na planie filmowym odpowiedzialną za światło oraz elektrykę. Na czym to stanęło? A, te małe lampki również dzięki wbudowanym efektom sprawdzą się idealnie jako wspomniany na przykład na początku płomień kominka. Możemy je włożyć do żyrandola lampy, nad którą nie mamy kontroli. Mnóstwo zastosowań. Wśród takich małych lamp L E D moim ostatnim odkryciem jest prezentowana tutaj Patona S L P B czterdzieści R. Ogólnie mam wrażenie, że Patona powinna lekko zmienić kolejność liter w swojej nazwie i przekształcić ją w Panato. Większość lamp na rynku w tym rozmiarze i cenie poniżej pięciuset złotych ma maksymalnie no dwadzieścia watów. R G B T, R G B T plus. R G B też nie jest standardem, a tutaj czterdzieści watów. Bateria starczająca na około czterdzieści minut działania przy maksymalnej mocy, pozamiatane. No w zestawie tutaj jeszcze mamy panel dyfuzyjny, który jest właśnie na nią nałożony, który pozwala nam zmiękczyć światło i woreczek transportowy. Wśród rzeczy, o których nie wspomniałem na początku w parametrach technicznych, warto jeszcze jest zwracać uwagę na system montażu. Tak jak na przykład tutaj mamy śrubę montażową, dzięki której możemy przykręcić ją do statywu. W zestawie jest również mocowanie na zimną stopkę, przez co możemy to sobie zamocować na kamerze. No, ważne jest, aby te lampy były bardzo łatwe do ustawiania, więc pamiętajmy również o tym aspekcie. Panele L E D mogą też występować w odrobinie większej formie.
Zazwyczaj wiąże się to również z większą mocą. Tutaj dla przykładu Patona Premium L E D R G B dwieście szesnaście A R C z pilotem. Lampa, której używam dosłownie podczas każdej sesji. Jest to już troszkę większe źródło światła, więc możemy się pokusić o wykorzystanie jej jako światło kluczowe, na przykład w sytuacjach reporterskich, dokumentalnych czy vlogując. Dodatkowo na jej korzyść działa możliwość zasilania bateryjnego. Idealnie sprawdzi się jako światło wypełniające, konturowe oraz efektowe. Zainstalowane w tej lampie wrota pozwalają uzyskać nam lepszą kontrolę nad światłem i wycelować w konkretne miejsce. Zobaczcie sami, jaka jest różnica w oświetleniu tła pełną powierzchnią lampy, a jak to wygląda, gdy część tego światła sobie wytniemy. Większe panele L E D, takie jak Patona Premium S L trzysta sześćdziesiąt A R C, można wykorzystać już jako pełnoprawne światło kluczowe. Ok, ja tak gadam o tym świetle kluczowym, a niektórzy z Was mogą nie wiedzieć, o co chodzi. Światłem kluczowym określa się główne światło eksponujące temat kadru. W większości przypadków powinno być to mocne źródło światła o dużej powierzchni, aby cienie były miękkie. Światłem kluczowym mogę określić właśnie światło, które pada na mnie z tej strony. Jak widzicie, jestem tematem tego kadru, jestem ładnie oświetlony i mam bardzo miękkie cienie na twarzy. To zasługa właśnie dużej powierzchni światła świecącego. Lampy takie jak trzysta sześćdziesiąt A R C idealnie nada-, nadadzą się dla twórców, którzy nie mają dużej przestrzeni do nagrań, ponieważ zajmuje ona bardzo mało miejsca. Dla osób pracujących w branży beauty, na przykład wizażystek, można je wygodnie zabrać ze sobą. Ich światło wiernie odzwierciedla kolory oraz warunki panujące podczas sesji. Oczywiście pomogą również w uwiecznieniu swoich prac. Jako ciekawostka pokażę Wam jeszcze jeden typ paneli L E D, to tak zwane maty LEDowe L E D roll. Są to panele, które możemy zwijać. Mogą występować w bardzo dużych rozmiarach, a dzięki swojej konstrukcji łatwo je transportować. Maty posiadają zewnętrzny zasilacz, dzięki czemu są bardzo lekkie. Idealnie sprawdzą się do montażu na wysokościach bez konieczności używania bardzo cięższych ich statywów czy boomów. Kolejnym typem lamp są miecze oraz tuby. Pokażcie mi kogoś, kto bierze to do ręki i nie robi Nie znam takich. Ale dobra, nie o tym dzisiaj. Wyróżnia je podłużna i smukła konstrukcja. Przez swój kształt idealnie sprawdzą się jako światło konturowe. Światło, które pada na mnie z tej strony, pochodzi właśnie z miecza. Nietypowy kształt sprawia, że dobrze prezentują się one jako element kadru. Na przykład w tej sytuacji mogę sobie ją zamontować tutaj jako ciekawe uzupełnienie kompozycji. Tuby L E D są ostatnio jednym z najpopularniejszych typów lamp. Same w sobie wyglądają spektakularnie, mogą mieć one różne długości, ponieważ wyglądają jak standardowa świetlówka, wykorzystywane są w miejscach, gdzie świetlówka normalnie powinna być, na przykład na suficie. W profesjonalnej pracy filmowej nagrywanie przy standardowych świetlówkach jest niedopuszczalne. Paskudne kolory, brak kontroli nad mocą oraz najczęściej towarzyszy im migotanie. A tutaj?
Kolorek mamy piękny, możemy mieć taki, jaki chcemy, moc ustawić sobie dowolnie, a przede wszystkim sterować nimi z aplikacji. Kolejnym ich plusem jest to, że łącząc je obok siebie możemy uzyskać duży panel, który świetnie sprawdzi się jako miękkie światło kluczowe. Ale na tym nie koniec wspaniałości. Fotografowie mogą już też zacierać ręce. Fotografując nieruchomości często spotykamy się z gównolampami w łazienkach. Kleimy sobie taką tubę do sufitu i voilà! Tuby i miecze świetlne sprawdzą się świetnie również do malowania światłem na długiej ekspozycji. Dzięki nim można uzyskać efektowne fale i inne kształty. Wąskie światło sprawdzi się także świetnie do oświetlenia kreatywnych portretów lub jako element ich tła. W temacie mieczy Patona również powiedziała Panato. Propozycją o nich jest ten miecz R G B Bicolor. Co go wyróżnia? Wbudowane wrota, które raczej są rzadko spotykane w takich produktach. Pozwalają one precyzyjnie ukierunkować światło, a gdyby jeszcze nam było mało tej precyzji, to w dołączonej do zestawu bardzo wygodnej walizce znajdziemy również gridy, które możemy sobie nałożyć na miecz. I teraz już żaden zbłąkany foton nie zrobi nam psikusa. Widać, nie widać, nie widać, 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 nie widać, trochę widać, nie widać, widać. Musiałem teraz trochę zmienić kadr, ponieważ kolejnym typem lamp, o których będę opowiadał, są lampy z cheatem C O B, które były przedtem widoczne tutaj. Są to najbardziej standardowe lampy. Cechują się większą mocą oraz tym, że do korzystania z nich konieczny jest jakiś modyfikator światła. Modyfikatory takie jak na przykład softbox, reflektor czy strumienica montuje się najczęściej za pomocą mocowania typu Bowens. Jest to standardowe mocowanie, które występuje w większości modyfikatorów dostępnych na rynku, więc łatwo w ten sposób możemy budować swojego seta. Sprawia to, że lampy te mogą być stosowane dosłownie do wszystkiego, jako światło kluczowe, wypełniające, kontrowe, ambient, efekty. Wszystko zależy od tego, co do niej zamontujemy. W przypadku lamp C O B większość z nich świeci jedynie światłem naturalnym, nierzadko bez możliwości zmiany temperatury. Myśląc o większych produkcjach, jest to nasz must have oraz jest to idealny wybór na pierwszy zakup, ponieważ taka lampa daje nam od razu wiele możliwości. Tak jak wspomniałem, montując duży softbox taki jak na przykład Octa czy ten nowy, piękny Beauty Dish od Patony, możemy, możemy uzyskać bardzo miękkie filmowe światło kluczowe. Zakładając czaszę, uzyskujemy w drugą stronę bardzo ostre światło, które może symulować słońce. Zakładając znów lanterna, taką piękną pieczarkę, możemy pięknie doświetlić wnętrze pomieszczeń. Naprawdę jest to kompleksowe rozwiązanie. Warto jednak zwrócić uwagę na możliwość regulacji temperatury barwowej, aby móc uzyskać różne efekty barwne lub dopasować światło do otoczenia. Przykładem takiej lampy jest prezentowana tutaj Patona Premium C O B trzysta, którą uważam za tak dobrą, że nagrałem o niej oddzielny odcinek. Zachęcam do obejrzenia go, aby lepiej zapoznać się z tym produktem. Link pojawi się w tym momencie w waszym prawym górnym rogu ekranu. Kolejnym przykładem takiej lampy jest nowość od Patony. Jest to L E D R G B osiemdziesiąt watów. Jest to na tyle wyjątkowa lampa, że prawdopodobnie również doczeka się swojego odcinka. Wyróżnia się szerokim zakresem C C T, świeci światłem R G B, posiada wbudowane efekty, można nią sterować za pomocą aplikacji, a także posiada zasilanie bateryjne. Zazwyczaj lampy o większej mocy wymagają zasilania bateriami typu V-Lock, które są drogie, o-, ciężkie, ogólnie mało wygodne, a tę lampę możemy zasilić popularnymi i tanimi bateriami typu N P F. Wchodzą tutaj dwie i jest to naprawdę mega uniwersalne i wygodne rozwiązanie. Wydaje mi się, że jest to swego rodzaju rewolucyjne urządzenie i pokochają je przede wszystkim dokumentaliści, reporterzy oraz filmowcy ślubni. Łatwa w transporcie, przyzwoita moc, lekka, zasilanie bateryjne, sterowanie z aplikacji, więc gdy kapela gra, a teraz idziemy na jednego, można ją łatwo wyłączyć. Czego chcieć więcej? Ostatni typ lamp, którego nikt się nie spodziewał, ale widzieliście jedną z nich przez cały ten film. To tanie LEDy ze sklepów ze wszystkim. Lampki choinkowe, taśmy L E D, takie lampki ozdobne, to wszystko kosztuje grosze, a pozwala na ubogacenie kadru. Zachęcam, żeby się przejść po sklepie z niebieskim logo i nazbierać trochę takich gratów. Bardzo często ostatnio używam takich żarówek R G B z pilotem. Załóżmy na przykład, że chciałbym w kadrze wykorzystać taką lampkę. Ze standardową żarówką nie byłoby na to szans, ponieważ nie mam jak w łatwy sposób ani kontrolować jej mocy, ani barwy. Wkręcam wtedy taki mały badziew i już mogę nad tym wszystkim jakoś zapanować. Oczywiście na rynku są dostępne profesjonalne takie żarówki dla filmowców, prawda? Że macie akumulator, sterowanie aplikacją, mm, nie wiadomo jakie bajery, ale nikt na początku swojej drogi fi-, z filmem nie będzie wydawał pięciuset złotych na żarówkę, ponieważ jest wiele innych wydatków. Dopóki nie będziecie wykorzystywać tych lamp do oświetlania tematu kadru, ponieważ nie oszukujmy się, ich światło nie jest najwyższej jakości. Pomogą Wam szybko i tanio budować ciekawsze sety. Uff. Boję się myśleć, jak długi będzie ten odcinek. Jeśli wciąż tu jesteś, to dziękuję Ci bardzo za obejrzenie całości. Jestem świadom, że nie wyczerpałem tutaj w pełni tematu. Myślę, że nawet nie w połowie. Jednak wszystko, czego dowiedzieliście się z tego filmu, jest w zupełności wystarczające do tworzenia amatorskich, ale również profesjonalnych produkcji. Naprawdę nie trzeba robić napadu na bank, aby stworzyć super ujęcia. Jeśli masz jakieś pytania, chciałbyś, abym rozwinął bardziej któryś z tematów lub masz jakieś uwagi do filmu, napisz w komentarzu. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, będę również bardzo wdzięczny za łapkę w górę, ponieważ przygotowanie tego filmu zajęło mi naprawdę bardzo dużo czasu. Nie zapomnij również o zasubskrybowaniu tego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Już teraz powiem, że w następnym filmie pokażę praktyczne zastosowanie wszystkich zaprezentowanych tutaj lamp. Do zobaczenia!